Hej, hej, witajcie zodiakalne byki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonował ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję. Także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie po prostu ten czas przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. No nie w przypadku miesięcznych, ale tygodniowych. No i oczywiście budowanie mojego kanału, także subskrybujcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Lajkujcie, komentujcie i oczywiście w komentarzu dajcie znać, jeżeli film z Wami rezonuje. Ja zresztą uwielbiam czytać Wasze komentarze. No i yy, udostępniajcie też, jeżeli się nie wstydzicie, może ktoś powinien usłyszeć jakieś informacje, mój przekaz. Dobrze, nie będę przedłużać, zatem zobaczmy, co będzie się działo w finansach u zodiakalnych byków w miesiącu czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czerwiec, byk. Mhm. No, drogie byki, praca z pasją. Być może macie tutaj super team, jeśli chodzi o współpracę. Też no, dwa kielichy, jak i również dwa pentakle mogą mówić o dwóch źródłach dochodu. Jeżeli planujecie wziąć jakiś też kredyt czy dotację, dostaniecie ją, słuchajcie. Rycerz buław w tle. Nie będę dociągać więcej kart, bo, bo są super karty, nie chcę tych energii popsuć, słuchajcie. Więc macie tutaj e, bardzo fajne karty. No tak jak powiedziałam, tu może być właśnie źródło dochodu z, z dwóch miejsc. E, no co zapewni też e, wasz dobrostan, tak, dobrobyt, jak i również waszej rodziny. Więc tutaj, słuchajcie, nie musicie się o nic martwić. Praca też z pasją, no bo kielichy mówią o miłości, tak, czyli tutaj robicie i spełniacie się, robicie to, co lubicie i to jest bardzo ważne, no bo nie ma nic piękniejszego właśnie, że robi się coś, co, co, co się uwielbia, tak? No więc takie są tutaj energie, słuchajcie. No i też sześć monet może mówić o równowadze w dawaniu i braniu, tak? Czyli żeby ta, żeby nie dać się wykorzystywać, czyli ta y, równowaga też może o tym mówić, żeby y, właśnie pieniążki były w, w, w odpowiedni sposób no, wynagradzane, tak? Czyli tutaj takie są energie, słuchajcie. No i spełnienie marzeń, tak? Także słuchajcie, no dziesięć kielichów. Tu macie też Marsa, jak i również no, znak wodny, też rak i, i ryby, tak? Tu macie Wenus, więc no to są, no miłość też, tak? Także no, no, no cóż to chcieć. Jowisz, spełnienie marzeń, stabilizacja również, tak? Więc, więc super. No i energię księżyca, tak? Czyli też ta równowaga, tak? W, w, w uczuciach, w, w finansach i, i no i super, no po prostu super, więc ja nie ciągnę więcej kart, żeby tych energii nie zepsuć. Teraz zobaczymy, co będzie w uczuciach i w miłości dla byka na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Uczucia i miłość. Byk. No tutaj należy zachować umiarkowanie w okazywaniu uczuć być może, tak? Bo no, być może wy ukrywacie swoje uczucia do kogoś, albo ktoś do was tutaj się boi okazać. Może tutaj też chodzi o dzieci, żeby za mocno nie rozpieszczać dzieciaków, tak? Bo czasem ta miłość jest, no właśnie, czyli ta równowaga, balans, zobaczcie, umiarkowanie. Żeby tych dzieciaków na przykład nie rozpieszczać, bo yy, no nieraz to, to, yy, to rozpieszczanie po prostu jest takie, że, że to jest chora miłość taka, nie? Nie, niekonstruktywna, nieracjonalna, więc yy, kochani, tutaj po prostu trzeba yy, mieć umiar, wyznaczać też granice, tak, jeśli chodzi o dzieci. Może tutaj też być tak, że chodzić o wasze uzdrowienie, wasze uzdrowienie wewnętrznego dziecka, tak, pokochanie siebie, zaakceptowanie siebie takim, jakim jesteście i złapanie właśnie tej równowagi yy, i dzięki temu no, zadowolenie z siebie, tak, czyli tutaj też może być taka informacja, ale dociągniemy karty oczywiście, o co tutaj chodzi. No, yy, słuchajcie, mogą być plotki, tak, które mogą zaboleć, ale wy tak jakby dzięki temu też łap- uczycie się łapać równowagę.
No jest pięć monet. Pięć monet, czyli tutaj y, brak być może okazywania tych uczuć i właśnie wy pracujecie, uzdrawiacie się, tak? No jeśli chodzi właśnie o te uczucia. No i, i dzięki temu, jeżeli się uzdrowicie, może też gdzieś wyjedziecie, no to tutaj po prostu jest, no, pójście do przodu, tak? Czyli tutaj pójście po sukces, że mm, może musicie tutaj zakończyć y, z przeszłością, tak? Z tęsknotą, y, odciąć się od energii braku, tak? Czyli tutaj po prostu dać sobie tą miłość, uzdrowić siebie i wtedy te energie się zmienią. Wtedy to wszystko pójdzie do przodu i będzie zupełnie inaczej, tak? Być może wy się bronicie przed uczuciem, być może partner lub partnerka się broni przed tym uczuciem. Może tutaj mówię, może kogoś darzycie tutaj w uczuciem w ukryciu i tak jakby boicie się też odkryć siebie i okazać te uczucia. Może potrzeba czasu, ale też po prostu uzdrowienia, tak? No ale słuchajcie, przyjdzie moment, że no, sprawy pójdą do przodu, czyli tak, tak jakby tu nie będzie cały czas tego braku, tak? Wy macie siebie uzdrowić, pokochać siebie, zaakceptować takim, jakim jesteście. Czy to chodzi o urodę, czy to chodzi o charakter. No wiecie, jeśli chodzi o urodę, no to można też nad tym popracować, tak? Jest wiele metod, tak? Ja nie mówię już tutaj o operacjach plastycznych, ale yy, może pójście na siłownię, yy, tak? Gdzie też zrzucicie może zbędne kilogramy. To może być bieganie, może być wiele innych cudnych, pięknych rzeczy. Jeśli chodzi o ciało, może być zmiana diety, yy, chodzenie na basen i tak dalej, tak? Czyli tutaj jest uzdrowienie i ducha, i uzdrowienie ciała może być, tak? Więc yy, wiecie, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc też tak jakby, no jeżeli te, te negatywne energie będą odchodzić, będziecie po prostu wypuszczać, odpuszczać, nie będziecie się tym karmić, wypełnicie sobie ta, też czas czymś innym, no to też te wasze energie się tutaj zmienią, tak? E, po prostu wy macie nie tęsknić, nie skupiać się na mm, braku uczuć, e, tylko dać sobie tą miłość, e, wypełnić sobie czas, e, żeby nie myśleć o tej tęsknocie, bo im więcej będziecie tęsknić, no to ta tęsknota będzie się zgłębiać. A jeżeli sobie po prostu ten czas wypełnicie, będziecie cały czas zajęci, to tak, tak nagle yy, i będziecie spełniać siebie, spełniać swoje marzenia, no to po prostu pojawi się ta miłość, tak? Więc kochani, tutaj jest praca nad sobą, nad uzdrawianiem siebie. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, tak?
gdzie no niezbyt się układa również, tak? No to też zachować umiarkowanie, zachować tą równowagę, przeczekać też, odpuścić sobie, może właśnie pojechać, odizolować się chwilowo, dać sobie przerwę i wtedy no może wszystko wrócić do normy, bo jak, jak przyjdzie moment właśnie tej tęsknoty, że oboje ze sobą zatęsknicie, no to stwierdzicie, że no trzeba wrócić, <laughs> że nie potraficie bez siebie żyć. Również taka może być informacja, więc kochani, no czasem, czasem trzeba pewne rzeczy odpuścić, tak? Teraz zobaczymy, kochani, co nam pokażą karty Lenormand dla byka na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. No właśnie, tutaj albo możecie mieć do czynienia z osobą toksyczną, albo to może dotyczyć Was, Waszego ciała, Waszego ducha, tak? Bo żmija też może mówić o transformacji, czyli tutaj może być ogromna przemiana i słuchajcie, no może Was czekać jakiś prezent w tym miesiącu, ale też może to być, mogą to być tajemnice, może będziecie odkrywać tutaj tajemnice. Dociągnę jeszcze jedną kartę, tak, możecie odkrywać, tak, bo jest klucz, czyli też zamykanie przeszłości, odkrywanie się o, na, na, na nadejście nowej, pięknej przyszłości. No i też jest w tle karta dziecka, czyli może to być właśnie uzdrow- uzdrowienie siebie, wewnętrznego dziecka, uzdrowienie też ciała. Zwracajcie uwagę na to, co jecie też, bo no też jedzenie też ma swoją energię, gdzie się karmicie. Starajcie się też kupować no, rzeczy, no, zależy skąd pochodzą, dowiedzieć się pochodzenie. No i też uwaga na jakiekolwiek trucizny, tak, no bo żmija, no to też ma swój jad, tak. Uwaga też na zęby, na przewód pokarmowy, też żyły, drożność żył, drożność jelit. Zwracajcie uwagę też na swoje ciało, tak, tutaj waszą osobowość, wasze wewnętrzne dziecko, tak, także jak i duch, tak i ciało. Ale słuchajcie też na pieprzyki, na jakieś znamiona, czy tutaj się coś nie pojawia, jeżeli się coś pojawia, czy jakiś guzek, to po prostu od razu biegiem do lekarza, żeby to było pod kontrolą. Co prawda na razie nie widzę żadnego zabiegu, ale no coś, coś może być na rzeczy. Poziom żelaza, słuchajcie, i ogólnie zróbcie sobie jakieś kontrolne badania, przydałoby się przynajmniej, tak? Więc tutaj są takie informacje. No i teraz zobaczymy karty rady dla byka na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Ukaż swoje wewnętrzne światło, tak? Czyli też podziel się tą energią pozytywną, tak? Nie karm się negatywnymi energiami, tylko skup się właśnie na tej pozytywnej energii, pozytywne myślenie, pozytywne y, energie, radykalne wybaczanie i, i, i po prostu y, no, zmiana tych energii z negatywnych na pozytywne. I druga karta rady dla byka. Uwolnij się od przeszłości, kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Czyli będziecie mieć wielkie możliwości, czyli to, co powiedziałam, tak? Czyli to musi odejść. To, co Wam już nie służy, to, co ym, w czym tkwiliście, tak? Jak tutaj karty pokazywały. E, drogie byki, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, życzę Wam dużo miłości, dużo pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrowia, tego duchowego, fizycznego, psychicznego, no wszystkiego po prostu naj. Jeżeli jesteście singlami, no to spotkanie tej ukochanej, pewnej osoby. No i wszystkiego naj, naj, naj. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Lajkujcie, komentujcie. Jeżeli się nie wstydzi, nie wstydzicie, udostępniajcie. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko, buziole. Pa, pa, do następnego razu.